E, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Battlefielda Hardline. Oczywiście go zaczynamy.
Poprzednio w Hardline.
E, poprzedni odcinek pominiemy, bo my to wszystko znamy. W poprzednim odcinku użeraliśmy się na pustyni i odzyskaliśmy bestię. E, nie będziemy tego przedłużać.
Radia, uniformy, C cztery, sprzęt do nurkowania, uprzęże, bloczek do kabla i jeden robot kasiarz.
Więc po prostu...
Czyli mamy wszystko, tak?
Wszystko gotowe.
No to idziemy do Miami.
Chwila. Trzeba rzucić okiem na to miejsce. Nie możemy zostawić obciążających dowodów.
Okej.
Dajcie znać, jak będziecie gotowi.
Co tak kurwa syczy?
Wow! Okej.
Co? Myślałeś, że się przede mną ukryjesz, Mendoza? Wszystkiego cię nauczyłem. Jak leci, młody?
Cholera, zastrzel tego gnoja!
No, ale peszek. Broń się zaciera. Żegnam. Kurwa mać, haj!
Okej, no do widzenia, Stoddard.
Sorka.
To Dawes.
Nie chcesz się, nie wiem, przywitać?
Prosto na pocztę głosową Denata.
Chwila, co ty robisz?
Dawes pewnie chce wiedzieć, co się dzieje. Wyślę mu wiadomość.
No to po koledze Stoddardzie. A my się dostaliśmy do Miami. Znowu.
No, Tyson, gdzie jesteś u diabła? Powinien już stamtąd wyjść.
To już trwa ponad godzinę.
Może się zgubi.
Na drzwiach jest znak, który prowadzi do celu, więc chyba dał radę.
Cześć, to ja. Przepraszam, zabłądziłem.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
Ten zbiornik znalazłem z łatwością, ale z odpływem było już trochę ciężej. Tam jest więcej rurek niż w organach kościelnych.
Hej, Tyson, uważaj na te kamery.
Luz na szelkach, jestem pracowitym czyścicielem okien.
Przygotuj kabel. Wkraczamy. Ograniczony kontakt radiowy.
Jasne.
Okej. Spotkaj się z ekipą przy furgonetce. A ta znowu w obcasach.
Rany. Dawes nie mógł sobie znaleźć mroczniejszego budynku?
Ciesz się, że facet w ogóle tu jest. Inaczej bylibyśmy udupieni.
No ale dobra.
Zaraz, zaraz. W tej okolicy na szczycie każdego wieżowca jest zbiornik wody?
Dzięki temu nie chwieją się w sezonie huraganów.
Stary, Dawes pewnie sądzi, że dzięki jego biometrycznym windom i kuloodpornym szybom ten apartament jest nie do zdobycia.
Pewnie zaraz się dowiemy, nie?
Może tak myśli.
Szybko. Tyson lada chwila rzuci kabel.
Więc dobra, biegniemy po prostu.
Jest furgonetka.
Jest furgonetka.
Dajcie mi chwilę.
Szybciej, trochę nam się śpieszy, boomer.
No wiem. Jedno pytanie. Na pewno chcemy to zrobić?
Późno na wątpliwości, prawda?
Tylko pytałem. Jakby sto tysięcy galonów wody miało mi...
Dwieście tysięcy.
Miało mi spaść na głowę, czy tam ile jej jest, to sprawdziłbym, czy jest bezpiecznie. Tak tylko mówię.
Jeśli znasz inny sposób, żeby się tam dostać, to dajesz. A wysadzenie zbiornika to był twój pomysł.
Bo było bardziej realne, zanim się za to wzięliśmy.
Jezu.
Tyson wrócił do gry. Dawaj C cztery.
Trzymaj.
A kanapkę z masłem orzechowym i dżemem też tam masz?
Mogę podpisać bomba wielkimi literami.
Dobra, dość tego, do roboty.
Dawaj kabel do łodzi.
E, powinienem być z robotem na górze.
To może chcesz się zamienić?
W sumie chyba jest spoko. Miłej zabawy.
Powodzenia.
W sumie chyba jest spoko.
Jeśli chcesz zobaczyć, co jest w holu, dobrym punktem obserwacyjnym będzie parking po prawej.
Szefie i strażników.
Można się tam dostać na kilka sposobów.
Ma ograniczony budżet. Przy podwójnym obłożeniu wyjdzie po połowie.
Na to wygląda.
Nie ruszaj się! O co chodzi?
No.
Uspokójmy się.
Zajmę się tym, Nick.
I ty też. Szeryf! Nie, security, ochrona, myślałem, że... Okej. Prowadzenie nieletniego. Fajne masz te historie. Kolego. No ale dobra. Czy tu jest jakieś boczne wejście?
Każdej nocy i każdego ranka funkcjonariusze policji Miami wkraczali do miasta pełnego obcych. Naszym zadaniem było wyszukanie przestępców, zanim ci popełnili jakiekolwiek wykroczenie.
Okej.
Niektórzy mówili, że jesteśmy agresywni, ale wolałem określenie proaktywny. Ludzie
Headshotcik. Szybki, zawsze pomoże. O, było blisko.
To jakieś fanty były? Może tu? Nie no, nie pokazuje, że tu są jakieś fanty, ale...
Dawes ma dodatkowe egzemplarze swojej książki.
O! Ja tego nie widziałem, ale dobra. Okej. No to jesteśmy już w środku. Włączyliśmy alarm.
Już się czuję zmęczony? Nie za bardzo. Ja też. To walnij sobie kawę.
Cholera. Muszę spróbować czegoś innego.
Musimy być przytomni. Tutaj! Co do... Co?
Dobra, walić na cicho.
Niedobrze! Okej, poczekam tu. Rozejrzę się.
Okej. Na cicho jest dla słabych.
Tędy! Poszedł tędy!
Okej. Tak, spokojnie. A. Hop.
Tu musi coś być.
No coś
Okej. Sądzę, że rozkminię ten kod.
musi być. Dobra. Jeszcze raz. Patrzcie, jaki
Winda działa.
specjalista od kodów.
Sporo strażników jak na czwartego lipca.
Myślisz, że Dawes się nas spodziewa?
Może, ale nie wie tu.
Okej.
Hej, jestem na dziewiętnastym piętrze, ale strażnicy chyba mają tu imprezę.
No to jedziemy na
Uderzymy z góry. Fajnie.
Ty znowu w tych obcasach?
Powiedz, co robiłaś czwartego lipca jako dziecko?
Wiesz, psułam ludziom hot dogi i oglądałam sztuczne ognie. Jesteśmy na dwudziestym.
Witam w Preferred Outcomes. Jestem przed narożnym biurem. Chyba dopiero jeden dzień.
Już idziemy.
Okej. Tego kolegę chciałem zatrzymać jednak. Czy nie mamy jakieś te fanty? Okej. Wykaz dochodów. O. List od polityka Chicago.
Brawo, Miami. No, brawo.
Okej. Oczywiście ja nie umiem strzelać.
Kurde, lepiej, żeby ta szyba była kuloodporna. Tak dla mojego dobra.
Trzech?
Załatwić ich!
Okej.
Gazowy to! Gdzie on jest, do chuja? Zajebać mi go, ale już!
Gdzie ja jestem? Zabijam waszych kolegów.
Tam jest!
Taka prawda.
Hej, tutaj!
Jedyny problem, że mi się kończy amunicja. To jest problem. A nie, przecież ja mam.
Leci gaz!
Okej.
O, tam! Zastrzelić go!
O. That was fast.
Tyson mówił, że jest w narożnym biurze, nie?
No to wchodzimy.
Hej, chodź, chodź. Trzymaj. Boomer spakował ci lunch.
Wiesz, nie włamywałem się już w sumie od jakichś ośmiu dni.
Hej, to na pewno właściwa rura?
Oczywiście. Myślę, że jesteście szurnięci.
Okej.
Chodźmy na górę.
Teraz zacznie się zabawa.
Dawes korzysta ze swojej prywatnej windy ze względów bezpieczeństwa.
Boomer mówił, że nie sposób jej zhakować.
Dobrze, że nie będziemy próbować.
To trzeba iść do góry. Czyli tu. Tak? Nie. Tu gdzie? A. Tędy. No to na tu czeka.
Teraz...
Gotowe? Możecie odpalać w dowolnej chwili, akwanauci.
Okej.
Woda ze zbiornika poleci prosto do szybu.
O.
Zrozumiano.
E-mail z komputera DOSa.
No to uwaga.
Włóż maskę.
Na pewno chcesz to zrobić?
Tak.
Słuchaj, jak nie nacisnę tego guzika, to forsa przepadnie.
No tak.
W Los Angeles prosiłaś, żebym ci zaufał.
No i gdzie przez to skończyłeś? Powiedz mi, spoko, Kaj, uda się.
Nie mam pojęcia, czy się uda, Kai.
No to chyba moja kolej, żeby zaufać tobie. Zrób to.
Okej. Możemy oddychać pod wodą! Bo to nam się to wszystko zrobiło boom. Dzięki naszemu cudnemu ładunkowi wybuchowemu. Czuję się trochę jak teraz jak w G T A pięć, dosłownie. Ja tak idę, nie, płynę. Zrobiliśmy boom boom. Po prostu możemy e, na spokojnie się dostać na górę.
Wszystko okej?
Tak, ale lepiej go wpuść. Szybko, ktoś na pewno powiadomi policję o wybuchu.
Okej.
Nie sądzę. Zeus nie chciałby tu gliniarzy.
Gdzie mam cię wpuścić, kolego? Którędy?
Znajdę coś do otwarcia drzwi.
Z pistoletu! Najłatwiej. Zdjęcie umierającej.
Może użyj tego ekranu dotykowego, żeby otworzyć.
Dobra. Spokojnie. Ja to znajdę. Uwierzcie mi. Jestem profesjonalistą. Są kamery, więc nie tu. O. O, mamy tu sprzęt. Zniszczyłem to ładnie. Ja też nie wiem, gdzie to otworzyć mu. Bo to nie działa. Gdzie ja mam to otworzyć? No tu już sprawdzałem. A tutaj to... A.
Ruszamy.
Wystarczyło tak zrobić.
Miło was widzieć, całych i zdrowych. I tak, jak na byłego glinę, to ma gust.
Widzicie? Ten stół kosztuje dwadzieścia cztery tysiące dolców.
Czytujesz te magazyny dla burżujów, do których żaden dziany gość nigdy nie zajrzy?
Prenumeruję wszystkie kołki jedne. W przeciwieństwie do was umiem docenić prawdziwy kunszt.
No dobra, po prostu odpal tę całą bestię.
Okej. Gdzie to jest?
O kurwa.
Dobre pytanie.
Dobra, rozejrzyjcie się. Skarbiec musi gdzieś tu być.
Okej, sobie tutaj... W sumie może jakaś nowa broń jest? Dla nas? No niestety nie. No ale dobra.
Skanowałeś już przy kominku?
O!
Skurwiel.
O, hejka.
Coś mi mówi, że Dawes przeczytał sporo komiksów jako dzieciak.
No to jazda. A, <clears throat> okej, teraz to, to i to. No i gotowe. Dobra, bestio, działaj.
Nie będziesz pilnować, jak mu idzie?
Raczej nie trzeba go zachęcać.
Okej. Co tam czytasz? Top of the line.
Słuchajcie, mam złe wieści.
O.
Niech zgadnę. Towarzystwo. Ilu?
Pamiętasz mój najgorszy możliwy scenariusz?
No.
No to ty.
Dobra, idą! Przygotować się!
Skąd?
W biurze Dawesa jest broń. Przygotujmy się na nich. Przyda się wszystko. Pułapki, ładunki wybuchowe, cokolwiek. Przyjdą tu tymi korytarzami.
Musimy ich spowolnić.
Nick, jeśli masz miny laserowe, czas je podłożyć.
Nie mam. Nie brałem. Ze sobą.
Są tutaj.
O. Pięciu typa?
Lepiej to sprawdzić. Zobaczę, co tu się kroi.
Goście grają.
Sprawdzić wszędzie.
Sześciu. To niedużo.
Rozproszyć się! Sprawdź tam!
Jeśli ktoś tu jest, trzeba go znaleźć! Tutaj! Sprawdzić, czy tu nikogo nie ma! Zastrzelić go! Hej, co to?
Okej. Oczywiście moje umiejętności
Łapać go!
strzeleckie są na wysokim poziomie.
Zatrzymać go! Zagazować go!
O, o. Ilu? Nie za dużo ich tu?
Ej, jest tam, na dole!
Kurde.
Ile to jeszcze zajmie czasu?
Może zapiszcie, kiedy skończy.
W mordę odcięli prąd!
Okej.
Uwaga, następni!
Czy ja mam na przykład... Mam ładunek. Hmm. Coś jeszcze?
Jeśli masz celownik na podczerwień, pora go użyć.
Sprawdź szafkę z bronią w biurze Dawesa.
Rozejrzeć się! Lepiej to sprawdzić. Sprawdzić, czy tu nikogo nie ma!
Okej. To teraz tak. Hmm. O, celownik noktowizjyjny, super. Jakiś uchwyt mamy dodatkowy?
Jeśli ktoś tu jest, trzeba go znaleźć! Sprawdzić
Okej.
O, super! Sprawdź tam! A tam spojrzałeś? Najpierw strzelać! Możemy zapomnieć o pytaniach!
O, super.
Rozproszyć się! Sprawdź tam! O rany! Uwaga, tam! Tam jest! Ej, ej, ej! Stoi, kurwa!
Ten gość też był nieśmiertelny, widzę. Schody dają nieśmiertelność w tej grze.
Załatwiłem go! Tędy! Tam, dokładnie!
Okej. Dobra. No jest po drugiej stronie. Okej. Koniec zadania wykonane, przetrwaj.
Mendoza, bestia się przebiła.
Dajesz, maleńka. A pierdziele, skarbiec jest otwarty. Pora to posprzątać. Do tyłu!
Tyson! O Jezu.
Kaj?
Żyje. Kula nie przeszła. Hej, zostań ze mną, kochanie. Tu jestem.
Jestem z tobą.
Musimy go stąd zabrać. Wstań, no już.
Skarbiec. Typ zabrał pieniądze.
Zabierz go na dół.
Tędy.
Dawes wiedział, że przyjdziemy.
No co za dose.
Nie dorwałeś mnie.
Najwyraźniej. Zaskakująco trudno cię zabić.
Jeszcze z tobą nie skończyłem, pierdolcu!
Wiesz, też tak sądziłem. Serio. Ułatwmy sobie życie. Jestem na Santa Rosada, to niedaleko.
Wiem, gdzie to jest.
W takim razie serdecznie zapraszam.
Niech to szlag!
Okej.
Nick, musimy stąd wiać. Boomer cię złapie, dobrze?
Boomer, Tyson do ciebie leci. Dalej, będę tuż za tobą.
Kurwa!
Szybciej! Tam są! Ej, nie ruszaj się! Raz, raz!
Okej. Jedziemy w dół. O, o, helikopter. No.
Ja pierdolę!
<laughs> Mogłem oznakę im pokazać jeszcze.
O.
Zwierząt.
Okej.
Zdjęty!
Nick, gdzie ty kurwa jesteś?
Gdzie ja jestem? Biję się.
Boomer, co z Tysonem?
Lepiej się pośpieszcie!
Niech to szlag!
Miałeś być martwy!
Ruchy, do łodzi szybko!
Dobra.
Widzę go! Jesteś wart kupę siana, ale
Ilu ich tu jest? Ale kurde. Ten celownik.
Nick!
Tutaj noktowizoryjny się się przydaje.
Szybciej, szybciej! Ruchy!
Ale dobra.
No ruchy, ruchy, ruchy!
Kaj, Kaj, otwórz oczy, musisz być przytomny.
Wyjdzie z tego?
No nie wiem, trochę go pokiereszowało.
O cholera.
Będę sterował. Pomóż Kai.
Ej! Ej, dokąd płyniesz?
Na spotkanie z Dawesem.
Skąd wiesz, gdzie jest?
Powiedział mi.
No i okej. Ja wam tym sposobem podziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subika. No i co? Do zobaczenia. Na razie.